Zawsze uważałam, że mam szczęście do ludzi. Zwłaszcza do rodziny męża. Teść był spokojny, uważny, z tych starszych mężczyzn, którzy nie narzucają się ze swoją mądrością, ale są obok. Czasem aż za bardzo obok. Pomagał, słuchał, pamiętał drobiazgi. Kiedy mówił moje imię, brzmiało to zwyczajnie, bez cienia czegoś niepotrzebnego. Tak mi się wtedy wydawało. Może chciałam w to wierzyć. Tamten dzień był zwykły. Deszczowy, cichy. Dom pusty, co rzadko się zdarzało. Lubiłam tę ciszę po długim dniu, po wszystkim. Wzięłam prysznic bez pośpiechu. Woda spływała, myśli też. O niczym szczególnym nie myślałam. O zmęczeniu, o tym, że ręczniki znowu są nie na swoim miejscu. O drobiazgach. Wyszłam z łazienki jeszcze w wilgoci, w pół kroku między jednym światem a drugim. I wtedy drzwi się otworzyły. To było nagłe, nie, bez zapowiedzi. Teść zatrzymał się jak ktoś, kto wszedł nie tam, gdzie trzeba. Ja też stanęłam. Przez ułamek sekundy nikt nie wiedział, co zrobić z rękami, z oczami, z całym tym absurdem chwili. Pamiętam ciepło na skórze i chłód w środku. Taki wstyd, który nie krzyczy, tylko zaciska gardło. On odwrócił wzrok, ja odsunęłam się, szukając czegokolwiek, co przywróci normalność. Ręcznik, ściana, oddech. Wszystko było trochę za głośne. Nawet cisza. Potem była rozmowa. Nie taka, jak w filmach. Bez wielkich słów. Raczej urwana, pełna pauz, spojrzeń w podłogę. O tym, że to przypadek. Że nie było nikogo w domu. Że drzwi zwykle są zamknięte. Że trzeba uważać. Każde z nas mówiło coś innego, a jednak o tym samym. O granicach. O szacunku. O czymś, co właśnie się zachwiało, choć nikt nie chciał tego nazwać. Zauważyłam, że ręce mu lekko drżały. Albo mi się wydawało. W takich chwilach trudno ufać własnym oczom. Było mi go żal. I siebie. I tej naszej wcześniejszej prostoty. Bo nagle wszystko stało się cięższe. Każdy gest mógł znaczyć za dużo. Kiedy wyszedł, długo stałam w miejscu. Woda już dawno wyschła, ale uczucie zostało. Myślałam, że to koniec tej historii. Że wystarczy jedno niezdanie, jedno przyrzeczenie milczenia i dom wróci do równowagi. Tak sobie tłumaczyłam. Choć gdzieś głęboko czułam, że od takich chwil zaczynają się decyzje, które dojrzewają powoli. I że to, co najtrudniejsze, dopiero przede mną. Po tamtym dniu dom już nie był taki sam. Przynajmniej dla mnie. Niby wszystko stało na swoich miejscach, krzesła, obrazy, zapach kawy rano. A jednak coś się przesunęło, ledwo zauważalnie.
Jak dywan, o który można się potknąć dopiero po czasie. Zaczęłam inaczej słuchać kroków. Inaczej reagować na ciszę. Nawet własne myśli brzmiały głośniej. Teść starał się być taki jak wcześniej. Może nawet bardziej ostrożny. Zbyt uprzejmy, zbyt zdystansowany. Omijał mnie w korytarzu, jakby przestrzeń między nami była nagle krucha. A ja łapałam się na tym, że to zauważam. Że liczę te spojrzenia, których nie było. I te sekundy, kiedy mógł coś powiedzieć, ale nie mówił. Rozmawialiśmy jeszcze raz. Krótko. O zasadach. O tym, że drzwi mają być zamykane. Że trzeba szanować prywatność. Brzmiało rozsądnie, niemal oficjalnie. A jednak pod spodem było coś, czego nie dało się ująć w słowa. Nie napięcie, raczej ciężar. Jakby oboje wiedzieli, że ta rozmowa to tylko plaster. Zaczęłam zastanawiać się nad sobą. To było chyba najtrudniejsze. Czy to tylko wstyd, czy też coś więcej? Czy fakt, że wciąż wracam myślami do tej chwili, coś znaczy? Nie chciałam odpowiedzi. Odpowiedzi zmuszają do ruchu. A ja chciałam stać w miejscu, udawać, że nic się nie stało. Mąż był nieobecny. Nie fizycznie, raczej myślami. Praca, zmęczenie, wieczne jutro. Patrzyłam na niego i myślałam, jak kruche są rzeczy, które uznajemy za pewne. Jak łatwo można zostać samą, będąc w czyimś domu, w czyjejś rodzinie. Pewnego wieczoru znów byliśmy sami. Przypadek, oczywiście. Zawsze przypadki zaczynają się niewinnie. Siedzieliśmy w kuchni, każde po swojej stronie stołu. Rozmowa o pogodzie, o rachunkach, o niczym. A jednak czułam, że to moment graniczny. Albo coś zostanie domknięte, albo przeciwnie, otwarte na oścież. Powiedział, że chce spokoju. Że nie chce, by tamta chwila zniszczyła rodzinę. Słuchałam i myślałam, że ja też tego chcę. Spokoju. Prostoty. Tylko że spokój czasem wymaga decyzji, a nie milczenia. Zrozumiałam wtedy, że nie chodzi o niego ani o mnie. Chodzi o to, kim chcę być dalej. Czy kobietą, która udaje, że nie czuje, czy taką, która potrafi nazwać granice i ich pilnować. To była cicha decyzja, bez patosu. Ale stanowcza. Wstałam od stołu z uczuciem ulgi. Jeszcze nie wiedziałam, jak to się wszystko ułoży. Wiedziałam tylko, że finał tej historii nie będzie spektakularny. Będzie spokojny. A czasem właśnie takie zakończenia zostają z człowiekiem najdłużej. Finał nie przyszedł nagle. Raczej osiadał we mnie powoli, jak kurz na meblach, którego długo się nie zauważa. Minęły dni, potem tygodnie. Nauczyłam się zamykać drzwi odruchowo, nie z lęku, tylko z potrzeby porządku. Zaczęłam też zamykać inne rzeczy. Myśli, które wracały bez zaproszenia.
Wyobrażenia, które nie miały prawa się rozwinąć. Teść wrócił do swojego dawnego rytmu. Spokojnego, przewidywalnego. Był uprzejmy, poprawny, jakby starannie wygładził każdą krawędź. Widziałam w tym wysiłek i to wystarczyło. Czasem ktoś okazuje szacunek nie słowami, tylko tym, że się cofa. Daje przestrzeń. Zostawia ciszę tam, gdzie wcześniej mogło paść za dużo. Ja też się zmieniłam. Trochę. Może bardziej, niż chciałam przyznać. Zrozumiałam, że wstyd nie zawsze jest winą. Czasem jest sygnałem. Takim cichym, który mówi, że trzeba się zatrzymać i wybrać kierunek. Nie ucieczkę, nie zaprzeczenie, tylko wybór. I odpowiedzialność za niego. Pomyślałam dużo o rodzinie. O tym, jak łatwo ją naruszyć jednym krokiem za daleko. I jak trudno potem wszystko poukładać, jeśli zabraknie odwagi do prostych zasad. Niewielkich deklaracji. Zwykłych reguł codzienności. Kto puka? Kto czeka? Kto bierze odpowiedzialność za własne oczy i myśli? Mąż nadal był obok. Może nawet bliżej niż wcześniej, choć nie wiedział, dlaczego ja jestem cichsza. A może wiedział więcej, niż przypuszczałam. W pewnym wieku ludzie rzadko pytają wprost. Raczej obserwują. I jeśli nic się nie rozpada, uznają, że wszystko działa. Pewnego ranka, zupełnie zwyczajnego, poczułam spokój. Prawdziwy. Bez napięcia w ramionach, bez tego wewnętrznego sprawdzania, czy ktoś jest w domu. Zaparzałam herbatę i pomyślałam, że to jest właśnie koniec tej historii. Nie dramat. Nie tajemnica. Tylko powrót do siebie. Nie zapomniałam tamtego dnia w łazience. Takie chwile się pamięta. Ale przestały mieć nade mną władzę. Stały się częścią doświadczenia, nie jego centrum. I to była najważniejsza decyzja, jaką podjęłam. Że nie pozwolę jednej niezręcznej granicy zdefiniować całego życia. Dla kogoś z zewnątrz nic się nie wydarzyło. Dom stał, rodzina funkcjonowała, dni płynęły. A jednak dla mnie wydarzyło się bardzo dużo. Nauczyłam się, że cisza może być mądra. Że szacunek zaczyna się tam, gdzie ktoś potrafi powiedzieć sobie stop. I że czasem najlepszy finał to ten, w którym wszystko zostaje na swoim miejscu.